Witam. Jest godzina 6. Dzisiaj mamy 22 sierpnia 2020 roku. Stan licznika jak widać, a ja wyruszam w moją motocyklową podróż życia, czyli objazd dookoła Polski. Tutaj sobie zapisałem na kartce plan, jakby ktoś był zainteresowany. Dzień pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, później 2 dni przerwy na odpoczynek i kolejne dni. Mniej więcej trasy, przez jakie miasta będę przejeżdżał. Łącznie w planie 3649 km, 9 dni jazdy. Zapakowałem się, jak widać, w mojego rollbaga. Rollbag 50 litrów pojemności. Nie jest wypakowany do końca. W rollbagu mam tylko ciuchy na przebranie i dwie pary butów. W kufrze mam takie najpotrzebniejsze rzeczy, czyli jakaś tam zapasowa bluza, jakby się zrobiło zimno, chociaż dzisiaj się nie zapowiada, bo dzisiaj ma być jeszcze ostatni dzień upałów. Ciuchy przeciwdeszczowe, jakiś podstawowy zestaw kluczy, jedzenie, picie, plan wycieczki, no i tyle. W motocyklu wymieniłem olej, były wyregulowane zawory, jest naciągnięty, nasmarowany łańcuch. Niestety nie udało mi się kupić jakiegoś małego sprayu do łańcucha, także będę musiał gdzieś po drodze zajechać do jakiegoś sklepu. Plan na dzisiaj jest trochę inny niż na tej kartce, bo tam było chyba 492 km. Ja przejadę dzisiaj około 550 km, bo nocleg mam w trochę innym miejscu niż Wolin, ale niedaleko. Pogoda dzisiaj zapowiada się średnia, bo może popadać później, ale deszcze mają być przelotne, także ja tutaj żeby nie tracić czasu, za dużo nie będę opowiadał. Jest godzina 6, o 6 miałem ruszyć, także ruszam. Mam nadzieję, że wszystko wypali, że motocykl da radę. No ja na pewno dam radę. No to co tu dużo gadać. <laughs> Trzeba jechać. Do usłyszenia.